Albo przepraszam, proszę na chwilę dać stop. Mały teścik. Podejścia mogą być powiedzmy dwa, w wyjątkowej sytuacji trzy. Ja mówię dwa słowa z łącznikiem, wy dopowiadacie trzecie. Jak nie będzie dobrej reakcji, to po prostu spieprzamy bez pożegnania po angielsku i, i tyle. Któryś z tylnych, z tylnych wyjść. Romek ma szybkie auto, także nas nie dogonicie na pewno. Cześć i chwała! Powiedzmy na czwórkę z plusem, ale możemy lecieć. Cześć i chwała!
Jestem mistrzem.
Witam, Romanie, w naszych skromnych mieleckich progach. E, jakie wrażenia z, z koncertu, z publiki może, może tak?
Kiedy robię znów kolejny ruch, możesz uczyć się ode mnie albo jak błazen na mnie pluć. Nie trudź się tym, obudź się, uszanuj i nie marudź. Możesz mistrzem być jak ja, albo wbijać szumek w.
No, na pewno jeden z lepszych organizacyjnie koncertów pod względem e, miejsca, w którym gramy. To jest e, bardzo fajna sala kinowa, nagłośnienie jest perfekt, więc grało się nam dobrze. Ogromna scena. E, no i już nie wspomnę o publice, która wypełniła prawie doszczętnie całą salę kinową i e, była bardzo aktywna. No, zresztą e, myślę, że relacja też jakaś będzie, okrzyki bardzo mocne.
Nie no. Frekwencja była, frekwencja była chyba jak, jak najbardziej wysoka. Re, reakcje żywiołowe. Oczywiście to też nie jest muzyka, która e, nadaje się do, nie wiem, tańczenia, prawda, i puszczania na, nie wiem, imprezach domowych czy klubowych, prawda, przy wódce.
Na weselach nie ma grania tych bitów.
I, no, jak, no nie jest to coś, co może wywołać bardziej, nie wiem, jakieś przemyślenia czy nostalgię niż, niż euforię i, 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 i może służyć jako coś, no po prostu jako rytm taneczny. No.
Nie było ludzi przypadkowych, może byli ludzie, którzy na przykład mniej wiedzieli o tej tematyce, a dzięki naszej muzyce się zainspirują i poszukają bardziej. Sala była idealna, bo ten koncert tutaj to było po prostu strzał w dziesiątkę. W stu procentach pokrywało się to z charakterem koncertu, z, z wymogiem. Ludzie mogli sobie siedzieć, a nie tylko stać, więc nie zmęczyli się tak bardzo.
A skąd u Tadka pomysł w ogóle na patriotyczny hip-hop?
To pytanie to jest też najczęściej zadawane pytanie, już to czasami się głupio czuję odpowiadając Czasami staram się wymyślić coś innego, no ale z drugiej strony, <laughs> z drugiej strony to chyba nie o to chodzi. I to było wypowiedzenie walki, walki własnemu wtórnemu analfabetyzmowi. Dla niektórych szczęście, a dla niektórych z pewnością pech chciał, że sięgnąłem po książki dotyczące najnowszej historii Polski. Jedna z pierwszych, a właściwie druga lektura to był, było coś, co było mocnym haczykiem, harpunem wbitym w, w moje serce, bo, bo był to akurat zbiór krót, krótkich felietonów, krótkich publikacji. Nie była to, już pomijając to, jakie wrażenie i jaki ślad zostawiła w moim umyśle i sercu, nie wiem, pięknie napisana biografia Pileckiego, kilkusetstronicowa, prawda? No ale to jest jednak mimo wszystko historia jednego człowieka, osadzona w jakimś kontekście, ale, ale jednego człowieka. Natomiast na początek dla kogoś, kto zabierając się do, do, do stron musi czytać dwa razy, prawda, bo prawie w ogóle nie czytał do tej pory, czy przez dłuższy czas, tak, i ponad połowa Polaków, prawda? Yy, zbiór krótkich felietonów mówiących o przeróżnych wątkach wyciągniętych z dwudziestego wieku był no, idealną podkładką i takim zasianiem bakcyla. Lecimy z, z następnym bitem. Fildor Fil, bohater trzech wojen.
Militari wyszczytu w szlachetnych barwach, zbrodnia bez kary, a Polska prawie martwa. Chciał tylko żyć spokojnie, nie miał w planach zbrojnych zrywów. Jednak komuna pierwsza to był cekę.
To są bardziej, bardziej to zwracamy uwagę na treść. Tutaj wiadomo, nie stoi gromada ludzi z piwem pod sceną, nie wali rękami, krzyczy.
Bo temat jest poważny.
Tak, temat jest bardziej taki subtelniejszy, jest bardzo poważny, jest bardzo wyniosły, ale też, no umówmy się, trzeba, to nie jest, nie jest sobotni relaks, żeby się nachlać i o, tylko, tylko trzeba podejść do tego z powagą, z jakimś szacunkiem. Dzisiaj mam trzydzieści lat i czuję odpowiedzialność na sobie, że ja nie tylko mogę mówić to, co widzę, czyli mówić o rzeczywistości, być takim lustrem, ale też mogę kreować, kreować postawy, inspirować, dawać moc i teraz widzę to dogłębniej. Dlatego wychodzimy dalej.
Jak e, taki autorytet dla młodych, jakim jest Tadek z firmy, mógłby jednym zdaniem zachęcić do czytania historii? Po co nam ta historia potrzebna?
Nie skończy się na jednym zdaniu, to po pierwsze. <laughs> Po drugie, nie wiem, czy jestem wielkim autorytetem. Z pewnością byłoby nam łatwiej, gdyby więcej ludzi interesowało się nie tylko historią, która ma niezwykły wpływ na to, w jakich czasach żyjemy, prawda? Zbrodniarze, którzy żyją z garnuszka państwowego, prawda? Różnej maści zdrajcy, którzy żyją z garnuszka państwowego, różne zgniłe korupcyjne układy, układy, które mają korzenie właśnie w przeszłości, prawda? No, żeby je poznać i mieć ich świadomość, trzeba zahaczyć o historię, prawda? Gdyby ich nie było, albo gdyby ograniczyć ich egzystencję, żylibyśmy po prostu w kraju bogatszym, w którym byłoby łatwiej przeżyć. No, To jednak świadczy o tym, że nauka historii, interesowanie się życiem publicznym ma wpływ na to, czy łatwo będzie nam wyżywić nasze dzieci i zrobić z tego chleb, jak to ktoś powiedział.
Mam nadzieję, że wpadniecie kiedyś do jakiegoś klubu na zaproszenie.
No z przyjemnością, szczególnie że materiałów wydajemy dużo, oprócz Tadka płyty, także dwa tygodnie temu wyszła Drużyna Mistrzów Dwójka, czyli składanka z całą plejadą polskich hip-hopowców, ale też z naszym udziałem i w ramach Drużyny Mistrzów też chcemy grać takie koncerty komba. Może jeśli uda nam się pozyskać, bo Drużyna Mistrzów to też fundacja, jakieś dotacje, może od firm, może z unijne, zobaczymy, całe wakacje przed nami na to. To będziemy mogli połączyć też te koncerty z jakimiś wydarzeniami typu, nie wiem, warsztaty muzyczne czy sportowe.
Mielec pokazał, że kupuje firmę taką, jaka jest. Jest, jesteśmy z was dumni.
Mielec, naprawdę wielki szacunek. Pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi w Mielcu. Przyjedziemy do was zawsze chętnie. Mamy niedaleko, zrobili nam fajną autostradę do Tarnowa, także nic tylko zamawiać firmę, przyjeżdżamy od strzała. Zajmuje nam godzinę dwadzieścia droga moim autem, jak się naprawdę sprężę.
Także mamy gwarancję od Boskiego Romana z firmy, że zawitają na naszą, naszą scenę tutaj mniejszą mielecką, aczkolwiek widać bardzo aktywną. A Boski Roman, a Boski Roman pójdzie na wybory?
Yy, pójdę, jeśli będzie, będzie fajny skład jakiś do głosowania, yy, albo żeby wybierać tak zwane mniejsze zło, yy, albo po prostu, żeby głosować może na, na mnie, jak mnie ktoś chce, będzie chciał wybrać. Znaczy, zależy jakie to będą wybory, może mister The World czy coś, nie wiem, z moją twarzą się nie nadaje.
Wybory. <laughs> Chodzi mi o wybory takie samorządowe, parlamentarne.
No, jeśli chodzi o samorządy, to widzimy, to mogę powiedzieć teraz, co z obserwacji, to nie jest jakby moja wiedza, bo ja nie jestem tutaj omnibusem w tej dziedzinie, ale y, jeśli chodzi o, y, o inicjatywy soc- y, lokalne, tak jak to było na Węgrzech i, i inicjatywa premiera Orbana, że to jest siła w Polsce. Łączenie się lokalnie właśnie w grupy, które są, mają jakąś inicjatywę, załóżmy patriotyczną, łączenie się lokalnie, budowanie tutaj, też trzeba od siebie włożyć ośrodków i kiedy te ośrodki będą działały, istniały, a jest ich w całej Polsce już dosyć dużo, to nawiązywanie połączenia między tymi ośrodkami mocnego. Jeśli się to cała siatka złączy, jeśli będą fajnie rozbudowane lokalne ośrodki i potem zaczną się łączyć i ta wymiana danych, to wszystko stanie się jednym organizmem, to wtedy Polska jest uratowana. I y, łączyć te patriotyczne prądy, to jest moja obserwacja taka y, typowo, nie wiem, socjotechniczna, jak to by mogło zadziałać, no bo jak widać w, w tym kraju odgórnie raczej jest ciężej cokolwiek załatwić niż, niż, niż właśnie lokalnie, kiedy inicjatywa wychodzi oddolnie od ludzi, którzy chcą, a nie od ludzi, którzy powinni by, ale tak naprawdę mają w dupie, czyli naszych obecnych polityków władzy. No nie chcę nikogo krytykować, bo mówię bezimiennie, ale no tak się dzieje, tak jest.
Rozumiem, czyli podsumowując, e, Boski Roman w, w Mielcu zachęca do solidarności i do pamiętania o swojej historii i bycia z tej historii dumnym.
Oczywiście, na tym można wybudować naprawdę ciekawostki, poza tym im więcej się wie o świecie, na którym się żyje, tym inaczej się na niego patrzy i człowiek czasami może zdobyć jakąś wiedzę, na przykład o żołnierzach wyklętych i nagle się ocknie, że na przykład Jego życie szło całkowicie w jakimś fałszywym torem, niepotrzebnym, że myślał całkowicie co innego. Także warto odkrywać prawdę i warto odkrywać tą prawdziwą prawdę, a nie dawać się po prostu ponosić stereotypom, to na pewno.
Dziękujemy pięknie.
Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję. To jak Tadek pojmuje patriotyzm teraz?
No to, że nie jesteśmy w stanie wojny, to tylko ułatwia zastosowanie pewnych idei, pewnych zachowań, pewnych wzorców, prawda, według których ludzie za Polskę dawali się zarzynać, prawda? No czy właśnie to połączyć, prawda? Zawrzeć w swoim patriotyzmie dbałość nie tylko na płaszczyźnie takiej, że no ja jestem w porządku, bo skasowałem bilet, prawda? Czy ja jestem w porządku, bo ja robię, a w dupie mam innych, prawda? I, i tak dalej, i tak dalej. Czy są tacy, którzy uważają, że nowoczesny patriotyzm powinien polegać na dbaniu o własną rodzinę, prawda? To już tworzy coś takiego, że właściwie można dbać o własną rodzinę być może kosztem kogoś innego, prawda? Albo całkowicie nie interesując się losem innych, prawda? Losem, nie wiem, ludzi takich, takich jak, nie wiem, kombatanci na Kresach Wschodnich, prawda? Także no, patriotyzm, patriotyzm powinien być stosowany szeroko, a z drugiej strony właściwie co? No, bycie świadomym, uczciwym, szlachetnym człowiekiem to chyba nie są, to chyba są banały, a, a nie tak naprawdę coś wziętego z kosmosu, prawda? To, że jeśli będziemy wszyscy razem pracowali na wspólne dobro, będziemy pomagać innym, ale również w międzyczasie sobie, prawda? Jeśli ktoś będzie traktował Polskę jako dojną krowę, którą, której nie, nie ma potrzeby jego zdaniem karmić, prawda? Można ją tylko obdoić, no a w końcu zdechnie, nie?
My dziękujemy w imieniu Mielczan. Mam nadzieję, że, że się nie obrażą na mnie. Podziękuję za <laughs> dla wszystkich.
Właśnie miałem się zapytać wszystkich, nie?
Mam nadzieję, że większości. Dziękujemy za koncert i żywą lekcję historii. Zapraszamy też w wydaniu, w wydaniu takim bardziej komercyjnym na koncert. Miałem deklarację że od, od Boskiego, że zawitacie do nas może we wrześniu, w październiku. My już teraz zapraszamy na koncert, który na pewno się <laughs> odbędzie.
Dobrze, to się nagrywa. Trzymam za słowo w takim razie.
<laughs> Dobra, dzięki. Dzięki pięknie.
To dla Polski za polskimi granicami, dla Polaków, którzy nadal Polakami. W polskim sercu tu zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami. To dla Polski za polskimi granicami, dla Polaków, którzy nadal Polakami. W polskim sercu tu zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami.
Agresję zapory, czy to już nie wystarczy? Powstają zrywy wojny,
Kryzys gospodarczy, Na stan wojenny, a nas wciąż ubywa. Wrogowie chcą nas zniszczyć, ale Polska nadal żywa. Niestety tracimy ludzi szlachetnych i mądrych. Uciekały stąd rodziny patriotów w czasie wojny. Tysiące polskich żołnierzy nie wracało do ojczyzny. Czekał na nich stryczek Dorastają na obczyźnie kolejne pokolenia.
za walkę dla nas wszystkich.
Polacy jest nas dużo, brak nam zjednoczenia. Jesteśmy wszędzie, na innych kontynentach. Tak to wygląda po dziejowych zakrętach. Życzę wam, wróćcie bogaci, jak jedziecie gdzieś za chlebem. Pieniądze mogą pomóc przezwyciężyć Zarabiajcie w euro, kupujcie polską ziemię.
polską biedę.
Pięknych miejsc na świecie wiele.
Kraj przodków tylko jeden.
To dla Polski za polskimi granicami. Dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami.